Pokazuję Wam mój dzień jako stylistka paznokci. Pierwszą klientkę zaczęłam o 8:30, robimy uzupełnienie, no i 3 godziny później mamy taką gotową morską stylizację. A koszt tych paznokci to 250 zł. Następna klientka 11:30, tak wyglądały paznokcie przed przedłużeniem, no i tutaj piękny tunel 360 stopni, żeby na pewno wszystko się ładnie trzymało. To przedłużenie zajęło mi co do minuty równo 2 godziny, a koszt to 230 zł. Szybkie sprzątanie, chwila przerwy, przygotowanie się pod następną klientkę. Przyszła do mnie z takim odrostem na stylizacji żelowej, ale zdjęłyśmy i zrobiłyśmy hybrydę. Zajęło mi to 1,5 godziny, a koszt to 150 zł. No i ostatnia klientka na dzisiaj, miało być uzupełnienie, ale wydarzyła się tu taka mała awaria, więc przedłużyłyśmy paznokcie od nowa, a tutaj zobaczcie naszą inspirację. Będzie to takie modern rokoko, tak bym to nazwała. Odbiłam koronkę, namalowałam trochę róż, trochę perełek, trochę krzyży, no i tak wygląda efekt końcowy. Przedłużenie i zdobienia zajęły nam trochę ponad 3 godziny, a koszt to 290 zł. Koniecznie dajcie mi znać, która stylizacja jest najbardziej w Waszym guście. No i do zobaczenia w następnych moich mini vlogach.